Życie na łódce na odludziu na Bahamach ma swój niepowtarzalny urok. Spontaniczne spotkania z sąsiadami z kotwicowiska, wielka wyprawa po zakupy do sklepu i przygody, które są dla nas codziennością. Zapraszamy dziś na pokład Poli.
Dlaczego mam takie sexy trzy krótkie shorty?
Końca nie widać.
I dużo rekinów na Cat Island. Wow!
Wow! Jak tam, kochanie, poszłaś do sklepu?
Byłam na zakupach. W ogóle ja jestem jak małe dziecko. Po prostu co jakiś czas chodzę do kadłuba, bo tam mam y, pudło z moimi ciuchami. Tak co trzy miesiące sobie chodzę, przynoszę, na przykład teraz przyniosłam sobie nowe stroje. Znaczy nowe.
No.
Stare nowe. E, więc to jest mój recycling, plus jakąś jeszcze kieckę teraz właśnie na Bahamy, bo tutaj jest bardzo gorąco, więc nie każde ciuchy nadają się na Bahamy, niektóre na Karaiby. Na Karaibach bardziej częściej elegancko, e, trochę cieplejsze, a tutaj to raczej takie przewiewne szmaty. Stroje kąpielowe, proszę bardzo, cała kolekcja. No. <laughs> Jak dziecko, to dzieciom właśnie tak robiło, nie?
Ale, ale dzieciom tak, dzieciom tak robiliśmy, pamiętasz, z zabawkami. Chowaliśmy je na kilka miesięcy do jednego kadłuba i potem wyciągaliśmy i było tak, o, nowe zabawki!
No tak. No ale dalej tak jest. No, a właśnie ostatnio jak było to Lego party, to chłopaki poszli, bo w lewym Kosmo my mamy te wszystkie Lego i ten. Jak oni oczywiście poszli po to Lego, no to godzinę miałam ich z głowy. Ojej, pamiętasz to? Bo tam jeszcze jest jakiś pudło <laughs> zabawek. Ojej, jej, jej, a to, to, to. No i generalnie wiadomo, fajnie w ogóle wyszło. No, widzę, że chyba zmierzasz do e, prezentacji.
A teraz zmierzam tak do, do gwoździa programu. Słuchajcie, muszę absolutnie z tego miejsca pogratulować Annie za wyhodowanie pierwszego żywego czegoś, w ogóle żywego czegoś, a nie dość tego żywego czegoś, co jest do jedzenia.
Skandal.
Czyli mamy co?
Tak, mamy, słuchajcie, troszkę powiem Wam, że tak z jednej strony przelewa się przeze mnie duma i wstyd, jakby to jest miks tych emocji, no ale co zrobić, jakby tak to w życiu jest, że e, można się e, wstyd, bo po prostu już mieszkamy, no można powiedzieć tak osiem lat jesteśmy na łódce, tak, bo odliczyłam od razu te remonty i wszystko.
To dlaczego duma, a dlaczego wstyd?
E, I tak naprawdę przez cały czas jakoś nie doszliśmy do takiego momentu, żeby po prostu coś hodować. Były rozmowy, e, rozmawialiśmy o tym, ale zawsze jakoś nie było, nie było kiedy, nie było czasu.
No ale raz coś chyba spróbowałaś i chyba, i chyba spleśniało, czy coś takiego, tak?
E,
Była jakaś akcja.
wiesz co, to jeszcze w Warszawie. <laughs> To jeszcze było w Warszawie, pamiętam, bo pamiętam na parapecie trzymałam je.
A, dobra, okej, dobra, dobra, dobra. Dobra.
Ale właśnie teraz y, po nartach przywiozłam kiełkownicę. Ostatnio był tu taki Kuba i gadamy sobie, gadamy i nagle, o kurde, przecież ja mam tą kiełkownicę, ale wiecie, prosto z lotniska, wsadziłam ją gdzieś tam do kanapy i totalnie zapomniałam, że przywiozłam przecież ten. No i od tygodnia właśnie tutaj rozkminiam, bo mam kiełki, rzodkieweczki, więc bardzo ładnie wyszły. To jest piąty dzień. No i tutaj te trochę gorzej, ale już trochę podjedliśmy, bo okazało się, że dzieciom bardziej smakują te, a to są kiełki lucerny. Więc tutaj jest taka już dziura, bo chłopcy zjedli. No i już dzisiaj muszę siać nowe, no.
<laughs> No i, pa i patrzcie.
<laughs> Ale w ogóle, no jeszcze jest kwestia taka, że tu problem jest taki, że mamy za wysoką temperaturę, a najlepiej jest tak do dwudziestu do dwudziestu pięciu. Więc czytałam w internecie i generalnie przez ostatnie dni trzymałam kiełki przy wiatraku, żeby obniżyć temperaturę.
Brawo, kochanie.
Nie wiem, czy to w ogóle miało sens.
Brawo, kochanie. No nie, ale Bahamy są ok, bo tu przynajmniej w nocy spada temperatura do tak dwudziestu dwóch nawet, czy coś takiego, no.
Trzech, no, jakoś tak, no.
E, no, ale chciałbym tylko pokazać jeszcze, pochwalić tutaj Anię jeszcze raz. Zobaczcie, jakie piękne, e, piękne kanapeczki.
Nie wiem, czy to już pięknie, to tak trochę oklapło.
E, I to jeszcze z chlebem, który dostaliśmy od mojego serdecznego kumpla jeszcze ze studiów, Rafała. Dostaliśmy od niego zakwas i ostatnio przywiozłem i machnęliśmy chleb. Na razie nam nie wyszedł, ale będziemy e, sprawdzać, bo nam nie wyrósł po prostu.
No, tak.
Ale smaczny jest, no więc
Ale to wszystko dlatego, że jak już wiecie, wczoraj byliśmy właśnie na tym spacerku, a w tym czasie chleb zostawiliśmy i po prostu nasz spacer miał trwać, nie wiem, godzinę, półtorej z tym, z tym jedzeniem. Okazało się, że nie było nas trzy godziny w domu i myślę, że to ciasto, które po prostu siedziało się w piekarniku, po prostu totalnie dostało już jakieś... To padło po prostu, padaczki dostało.
no. W każdym razie, Rafał, dziękujemy z tego miejsca za zakwas i za wszelkie instrukcje i asystę, technical support i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
<laughs> Wsparcie techniczne jeszcze będziemy potrzebować. No. I to jem. To ja jem.
Where you been? Running from things that you know.
Juluś właśnie zawiózł sąsiadom przesyłkę. <laughs> Kurier. Nasz kochany kurier. Juluś zawiózł właśnie sąsiadom część do sztagu. Chodź, mama cię złapie, bo jest wiatr teraz akurat. Dobra, mam cię? Jak tam?
Dobrze.
Operacja zakończona sukcesem?
Tak.
Dobra, super, kochanie.
Oj.
Piątka, kochanie, brawo.
With you I see the morning always comes. With you I hear the story told by love. You never leave a diamond in the rough.
Film, film
To chłopaki, jak było? Powiedzcie, podzielcie się.
Fajnie.
Brrr.
Co to za butle? Co to za wynalazek ostatnio ogarnęliśmy?
Wiesz, to kupiliśmy prosto od Chińczyków takie te e, z temu takie butle po... Takie na próbę, no kurde, piętnastominutówki, takie proste, na takie na dwa trzy metry nurkowania maksymalnie, bez żadnych tam szału. Taka butla się w końcu w trzydzieści niecałe minut ładuje. A ten kompresor chyba zabiera dwieście watów, więc to nie jest żadna filozofia dla naszego, dla naszej elektryki. No i później tak z piętnaście minut nam wychodzi, nie? Z tego, także zobaczymy, jak to długo będzie działać, bo to zdaje się, że już widzę tutaj na, na tym, na, nie wiem, czy widzicie, już rdzę widzę na, na elementach metalowych, więc to zdaje się jest wszystko z takich, może nie wszystko, ale może być część z jakichś słabych materiałów zrobione. No zobaczymy, ile to przeżyje, damy znać. Także uważam, że tak jak na próbę, no to, to jest okej, to jest w porządku, zobaczymy, co z tego wyniknie. I teraz właśnie fajnie z dzieciakami, bo mam takie malutkie, szybkie zestawy, że możemy sobie wskoczyć i popróbować i oni właśnie zaczęli próbować i chyba im się spodobało, więc będzie, będzie gęsto.
Życie na łódce, a do tego często na odludziu, ma swoje uroki, ale i wyzwania. Są rzeczy, które dla wielu na lądzie to codzienność. Coś tak zwyczajnego, że nawet nie traktuje się tego jako wygody czy luksusu. Dla nas to wciąż przygoda. Na przykład zakupy. Dziś ruszamy do sklepu, który znaleźliśmy na mapie. Jest szansa, że faktycznie tam stoi i że będzie otwarty. Przed nami około sześciu mil do przepłynięcia. A żeby było raźniej, dołączyli do nas sąsiedzi z kotwicowiska, z którymi spotykamy się już od ponad roku. Nie trzeba się umawiać, po prostu nagle cumujemy w tych samych zatokach. To się po prostu dzieje. To jest właśnie piękne w tym życiu. Spontaniczność, wolność i relacje, które budują się bez umawiania. A teraz trzymajcie kciuki za nas, aby sklep był otwarty i żeby mieli jajka.
Nie wiem czemu, ale tak.
No tak, wygląda na to, że właśnie wieje, on też z kontenerami jakimiś.
Zaopatrzenia to tu nie brak.
No.
A ja myślałam, że to jest jakaś spokojna mieścina, tylko tu jak dziad.
A, niezła wyprawa do sklepu. Ojciec rodziny poświęca się dla celu poży- zdobycia pożywienia.
Teraz, teraz wiecie, dlaczego mam takie sexy trzy krótkie shorty.
Idealna długość, kochanie, idealna.
Dokładnie.
<laughs> Dawno się nam nie zdarzyło, żebyśmy szli e, do sklepu boso.
Patrz, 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 patrz. Patrz, Ania, Ania, Ania. E, mali żeglarze nie lubią się moczyć.
Oni to... Oni znaleźli swoje tajemne wejście. Co? O, nie ma co zaczepiać chyba. Ekspedycja do sklepu. Ciekawe, co kupimy. My jedziemy po jajka, a wy? Chyba też.
Jaja.
Też? Nie wiem, może nas zaskoczą czymś fajnym. Niech nas zaskoczą. O, tam jest sklep, tak czuję. To są zakupy spożywcze.
Najbardziej w... Najbardziej wysiłkowe jaja w życiu, nie? Wytrzepało nas solidnie.
Tak. Ja w ogóle <laughs> tyłek mam obity.
O, samochód można tutaj wypożyczyć i jest sklep. Myślicie, że wejście jest tutaj? Czy tam?
Ma łeb jak sklep.
A, tutaj. A tu? No Kuba, otwieraj. Pól. Pól. Chodźcie, chodźcie.
Czy ogórków starczy?
Pięć ogórków.
Cztery.
Cztery. Starczy.
Okej.
Zakupy udane?
Udane, udane.
Mamy coś? Coś tam mamy.
Zaskakująco dobrze jak na taką wysepkę.
No, ale w sumie wiesz, na w Exumie też to jest mała wyspa, nie?
No, naprawdę. No, ale tu jest mniejsza. Tu się dużo mniej się dzieje tak naprawdę.
Jeszcze mniejsza, tak.
To jest, wiesz, tu jest jedna y, ulica na krzyż, a tam są dwie na krzyż.
No mamy. To prawda.
Więc jednak wiocha jest połowę mniejsza co najmniej. No, a jednak zaopatrzenie jest dobre i nawet okazuje się, że mają bankomat. Co prawda nie działa, ale mają.
Ale
Przykumaj te kocie ruchy!
Kolejka do samochodów. Yeah, just for...
I just thought it's right on the way. Cool.
Po drodze postanawiamy odwiedzić tutejszą leniwą rzekę. O! O! Żółw, żółw, żółw! O! Ale jest tam ścieżka, patrz. O! Ej, coś płynie, stop, stop, stop! Co to?
Ryba.
A nie rekin mały?
Mały rekin, mały rekin.
Mały.
Tak!
Po drodze odkryliśmy taką Lazy River, czy kolejną jakąś taką rzekę. I tutaj już dwa, dwa żółwie i rekinek na wejściu. Jezu, jak to pięknie! Krokodyl. Ale pięknie. Czad, no. Wszędzie coś tu pływa, patrzcie. Czas na parę ciekawostek na temat wyspy, na której aktualnie przebywamy, czyli Cat Island. To jedna z tych bahamskich wysepek, które wciąż są prawdziwe, dzikie i mało turystyczne. Co ciekawe, nazwa Cat Island wcale nie wzięła się od kotów, chociaż są i takie historie. Prawdopodobnie wyspa dostała imię po korsarzu z dawnych czasów, który nazywał się Arthur Cat i podobno właśnie w tych okolicach ukrywał swoje skarby.
Uważaj!
No, nie mam jak skręcić.
Podniesiony silnik. Musimy się odpychać nogami. No, coraz płycej się robi.
Chyba w maliny wjeżdżamy. Ale to jest bardzo płytko.
We are here!
Hello!
Przygoda, ahoj. W każdej chwili szkoda.
Dawaj. Wow, zobacz!
No. Ło, rybki.
To, tak. Ale dużo.
O nie, tu jest płycizna w ogóle już, totalna.
We're close.
Wygląda na to, jakby było koniec tam.
But it looks like we're gonna have to walk a little bit.
Yeah, you see it?
Yeah, the little shark.
Idę zobaczę. Idę do... Mam nadzieję, że nie stanę na jakąś płaszczkę, która się ukryła pod tym piachem.
Wow, nie ma w ogóle prawie chmur tam.
Jesteśmy tu bez wody, ale mamy mąkę, chłopaki, i winogrona.
Chleb.
<laughs> I jajka na słońcu byśmy... Wy... To wiesz co, dalej wygląda, że gdzie płytko, patrz. Kawałek głębokiego i znowu płytkie.
Końca nie widać. Te mangrowce są na, za duże.
Nie.
dziesięć hektarów glonów i bagien.
Jesteśmy na pustyni.
Niczego nie. Shark!
Wow!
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 I so wow!
Ale, ale przykosił.
Ja pierdziu!
Yeah!
Ja!
Shark!
Który? Lemon?
Lemon! Raczej.
Lemon shark?
Jedź po prawej, tak jak
I, i stoimy.
Mówiłem.
Nasza przygoda powoli zamienia się w zabawę w kotka i myszkę. Na telefonie na mapie satelitarnej widzimy, jak ta rzeka ciągnie się dalej, więc nie zawracamy, bo już prawie widać jej koniec. Wpłynęliśmy tutaj przy niskiej wodzie i teraz co chwilę musimy zatrzymywać ponton, holować go, podnosić silnik, potem znów kawałek płynąć i znów holować. I tak kilkanaście razy. Ahoj przygoda. Kadry jak z National Geographic, tylko w wersji ciągnij swój ponton sam. Se idziemy.
Dobra, tu widzę jakieś głębiny.
Jesteśmy w dwóch trzecich drogi, jak wy-, wynika z Google'a.
Szalone. Panowie, ale speeda dostaliście. Kurde. Dobra, siadajcie.
Nasi kolejni rozbitkowie. <laughs> Bartek, wszystko wina Bartka. Pływać tutaj na niskiej wodzie. <laughs> Ostatnio na Turks i Caicos był właśnie wypadek na właśnie płytkiej wodzie. Ludzie się zbliżyli do rekina i niestety kobieta straciła dwie ręce. Więc... A tu jest płytka woda. I dużo rekinów na Cat Island.
Uratowani.
To była jazda! Home sweet home!
Ktoś się złapie?
Coś się złapie.
Czy nie ma chętnych? Czy brak chętnych?
Prawa. Jesteś jak tratwa teraz.
Na szczęście ta, na szczęście mąka była u góry.
Mąka sucha, a telefon jest jeszcze w środku?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Będzie jajecznica, będzie jajecznica.
O, jest, tylko jedno jajko opadło na szczęście, a opakowanie i moja torebka jest generalnie w, w stanie agonalnym.
No Julciu, weź za, za ten, za mój.
O kurde, a w domu po prostu tak pachnie. Ile tu jeszcze? Ojej, za czterdzieści minut będzie świeży chlebek żytni.
Po południu ruszamy w dwie rodziny na kolejną wycieczkę, bo przed nami jeszcze bardzo ważny punkt na Cat Island.
Gotowy na spacer?
Tak, zdecydowanie, bo inaczej byśmy się roz, roz, rozklapali.
Gdzie idziemy?
Więc trzeba ruszyć dy.
Gdzie idziemy?
Idziemy na y, zamek kota w butach.
To jest ten słynny kot, który opanował wyspę.
Antonio Banderas.
O, to jest to.
Masz mój telefon?
No mam. No dobra, udajemy, że tego nie widzieliśmy. Podobno można tu wchodzić. <laughs> Pretend you can... Następny. Chciałam zrobić piękne ujęcia filmowe, że ludzie przechodzą przez ten, ale każdy się odwrócił w moją stronę. Ja mówię, udawaj, że nie widzisz filmowania.
To właśnie tutaj znajduje się najwyższy punkt na całych Bahamach. Brzmi dumnie, prawda? Mount Alvernia ma aż sześćdziesiąt trzy metry wysokości.
Nie wiem, tam jest kapliczka Skarb Piratów. Koncert pod, pod dowództwem arcybiskupa z Nassau. Chyba ktoś jest, drzwi się ruszają.
Ale za to na jego szczycie stoi mały kościółek, Hermitage, który sam własnymi rękami wybudował pewien angielski ksiądz i architekt, ojciec Jerome. Zamieszkał tam i postanowił spędzić resztę życia w samotności, patrząc na ocean.
Kurde. Przejście tajemne. Aj.
Can you open it?
<laughs>
Some sort of bedroom.
Aha, faktycznie. Łóżko.
Let me see.
No, zobacz, łóżko jest. Malutkie.
Oh, wow.
No.
Guys, I have a secret entrance.
To tak jakby ktoś tu mieszkał. Patrz.
Trochę tak.
Sypialenka. Mała sypialenka.
There's a bell in there.
Można wejść do góry? No.
Więc to może działać.
Jakiś podejrzany ślad. Strzałka w dżunglę. Idziemy.
O, o.
O, o. Uuu. Mam nadzieję, że to nie jest droga do wychodka po prostu. Może maybe it's a stop and drop e, spot. Chyba jesteśmy. O kurde.
Brawo za intuicję, kochanie.
Brawo. Ale nie wiem, czy tam chcę wejść.
How do you know that here is a cave?
O, o. What is that?
Actually very big.
It is big.
Oh wow. Oh wow.
O, wow.
Oh wow.
Somebody was having a
Julian, come, please.
Oh wow.
Patrz.
Masz wodę?
Masz, wyciągnij sobie.
Patrz go. Julek, chodź.
W której kieszeni?
A nie wiem. No
Wyłaź. Chodź, bo jeszcze na łeb ci coś spadnie. Chodź, Kryseczko, chodź. O, jak tam w środku? Co było w środku?
Nie jest.
Nic.
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go, we're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Ooh, ooh. Stay true to that fire in your heart and your soul. Don't drench your desire in what you can't control.
Anka dzisiaj przechodzi samą siebie. Właśnie się wcieliła w Bahamę mamę. Zobaczcie. Jest tu totalna beka. Kochanie, czy to jest Bahama Mama noc?
Tak? Czekaj, bo słucham, yy, słucham podcastu.
Wielkanoc?
Jestem.
Wielkanoc, Bahama Mama noc?
Tak, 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 tak.
Bahama Mama robi Wielkanoc, słuchajcie. Niezłe jaja.
No już y, na stole robią się powoli, y, robią się, no robią się, to jest mój klasyk, robią się Ustawiłam już powoli dania, więc już niedługo. Chciałabym, żebyś, kochanie, skończył swoje wiercenia.
Tak jest. Bo ja oczywiście wpadłem na pomysł, że jeszcze kolejną rzecz odwalę przed śniadaniem.
Ja tak, nie, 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 bo ja potrzebuję was tak naprawdę za dziesięć piętnaście minut już tak do pomocy najlepiej.
Dobra, dobra, spróbuję.
Za dwadzieścia maksymalnie.
Ale to nie obiecuję. No, ale spróbuję.
Dobrze.
Ja zmieniam podwięź do grota. Było... Jak? Było tak. Było tak. Wisiało przez grot, tak trzymało. O, a teraz zamieniam na bloczki. Więc oczywiście tradycyjnie coś tam nie pasowało, więc musiałem przekombinować, ale już jeden bloczek już jest. Teraz dwa od góry i będzie grało. Pokażę wam później, jak to wszystko poskładam do kupy. Ile nas będzie?
Siedmiu.
Osiem.
Raz, dwa, trzy, siedem.
Jeszcze Logan wpada. Everybody look happy. Just look. That's, that's enough.
I don't have to be happy though.
<laughs> No, no, just as long as you look happy. <laughs>
Goście wychodzą. To co, widzimy się niedługo.
Widzimy się niedługo.
Widzimy się niedługo. No, trzymajcie się.
Trzymaj się.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, chłopaki.
See you, brother.
See you
I'll see you soon.
Happy sailing.
soon, guys.
Yeah. We'll see you next year.
Czas. Dam Sofii książkę, Ania.
I'm taking the book just right now if anybody's interested.
E, Amery- amerykański rząd od konstytucji po,
Bye.
Oh boy.
po demokratyczny system. Nasi są niezainteresowani, to, że to po angielsku. A może ona ma gdzieś w jakimś przedmiocie. Nie wiem. Nie wiem. Jak nie, to komuś innemu dasz.
Bye. You want a book? No?
No? A.
You're good. <laughs>
No dobra, to zostaje z nami dalej. Trzeba wywalić. Pa, pa. Pa, pa.
Unless you want to lose your teeth.
Bye, bye.
Bye!
See you. Bartek.
<laughs>
Yeah, you've inspired me. Maybe I should do some. Nah, I couldn't do what you
<laughs> But what?
Down under.
Bye.
You're likely to take a shit on me, aren't you? See ya.
See ya. Goście pojechali, teraz my tutaj sprzątamy i ruszamy.
Do dzieła, już pozamykałem wszystkie okna.
I płyniemy. Płyniemy na Egzumę, bo Bartek leci do pracy jutro, pojutrze, po, pojutrze, pojutrze, uff.
Po pierwsze.
Pojutrze, więc tutaj szybka wizyta. E, fajnie było, fajne śniadaneczko, pojedliśmy. Teraz tutaj sprzątamy i ruszamy. Tutaj Julek. Julek oglądał ostatnio Free Solo i się zainspirował. Mam nadzieję, że nie będziesz wchodził na El Capitan. <laughs> Co, kochanie?
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
Nie wiesz? O nie, to zła odpowiedź. <laughs> Kuchnia już tutaj prawie jest ogarnięta. Bartek w tym czasie już ściąga kotwicę. Mamy akurat jeszcze takie pięć dziesięć mil płaskiej wody, że spokojnie możemy właśnie tutaj te rzeczy ogarnąć.
<laughs>